Cybernetyczny świat jest coraz bliżej nas. Niedługo maszyny przejmą nasze niechciane obowiązki jak sprzątanie, gotowanie czy wynoszenie śmieci. Jednak co by było, gdyby maszyny wyrwały się z okowów reżimu napisanego skryptu i zyskały wolną wolę? Ile czasu zajmie im, nim staną się niczym istota ludzka? To właśnie stara się nam przedstawić kolejne dzieło od Quantic Dream. Interaktywny film, bo tak określa się ich produkcję, to przykład tego, jak opowiadać historię, która trzyma w napięciu do samego końca. Zapraszam więc do recenzji Detroit Become Human. Jak zwykle zostawcie suba i łapkę w górę. Produkcje od Quantic Dream to specyficzny i odrębny gatunek, który wielu próbowało naśladować, ale bezskutecznie. Tylko od ich produkcji nie odbijam się szerokim łukiem, bo potrafią zaciekawić mnie złożoną fabułą, szeroką perspektywą naszych wyborów, które będą miały znaczenie na przebieg gry, a także podejmowanymi trudnymi tematami. A przynajmniej tak jest z większością ich gier. Nie ma co ukrywać, Detroit bardzo nawiązuje do poprzednich tytułów, jak choćby sam fakt podzielenia historii na kilku bohaterów, to już sztampa w ich produkcjach i zapewne dla jednych będzie to plus, dla innych minus. No ale tak to z tymi grami już właśnie jest.
Intelligent species.
Akcja rozgrywa się w 2038 roku w tytułowym Detroit. Ludzkość zaczyna prześcigać samą siebie i pojawiają się androidy, które pomyślnie przechodzą test Turinga. Wśród nich poznajemy trójkę naszych bohaterów. Markusa, który opiekuje się niepełnosprawnym artystą, Karę, gosposie w domu przepełnionym przemocą domową oraz Connora, androida detektywa wysłanego przez Cyberlife, aby zbadać niepokojącą sprawę zbuntowanych androidów nazwanych defektami, które od jakiegoś czasu pojawiają się w mieście coraz to częściej. I tylko tyle opowiem wam z historii, bo jeśli jakimś cudem ktoś jeszcze nie grał, to każda większa wzmianka może was naprowadzić na potencjalne wybory czy zepsuć zabawę. Niestety tak to już z tymi grami jest. Nie są one długie i wiele się ich fabule wypowiedzieć nie można, żeby po prostu nie popsuć odczuć płynących z rozgrywki. Ale gdy się już w nią wsiąknie, to nie sposób odejść od konsoli. To zdecydowanie najmocniejszy element produkcji i bez dwóch zdań można postawić Detroit obok Heavy Rain. Może zacznę od początku, że możemy wybrać jakby dwa tryby, dla tych, co chcą się cieszyć fabułą i dla tych, co wolą troszkę się nakombinować przy klikaniu przycisków. Jest to o tyle ważne, że w tym drugim szybkość podjętych decyzji również będzie miała wpływ na przebieg wydarzeń. Wprowadza to taki pozorny realizm, bo przecież w życiu nikt nie będzie czekał kilka minut, zanim się namyślimy. Nie zrozumcie mnie źle, w trybie opowieści też goni nas czas, tylko nie ma to aż takiego wyraźnego i stresującego przełożenia na grę.
Co do gameplayu, jak już z tym typem produkcji bywa, więcej oglądamy niż rzeczywiście gramy. Jedyne akcje, jakie podejmujemy, to poruszanie się wybranym bohaterem, podchodzenie do napotkanych postaci, zbadanie przedmiotów pozostawionych na naszej drodze, no i najważniejsze, podejmowanie decyzji. Ale wróćmy na chwilę do sterowania, bo niestety kamera często lubi nam płatać figle i aby ją trochę okiełznać, twórcy zadbali, aby pod konkretnym przyciskiem znajdowało się przełączenie perspektywy. I muszę przyznać, gdyby nie to, byłoby ciężko. Nieraz, gdy o tym zapomniałem, to krążyłem moją postacią jak jakąś kukłą, nad którą nie mam kontroli. Było to trochę frustrujące, no ale cóż, trzeba do tego przywyknąć. Bohaterami poruszamy się w standardowy sposób za pomocą drążków, zaś odpowiednie akcje wybieramy przyciskiem. Klasyk, wiadomo. Najfajniejszym efektem wedle mojej opinii było przechodzenie jakby w tryb detektywa. Wszystkie poszlaki czy przedmioty, z którymi możemy wejść w interakcję, podświetlają się ze specjalną żółtą ikonką. Wskazują, że coś możemy z tym zrobić. Oprócz tego sekwencje Quick Time Event podczas, nazwijmy to, walki bohaterów, czy ścigania podejrzanego oraz unikania przeszkód podczas pogoni, a także rekonstrukcja zdarzeń, gdy gramy Connorem, czy obliczanie najkorzystniejszej drogi w przypadku gry Marcusem. Nic, czego w produkcjach od Quantic Dream już nie widzieliśmy. Niemniej jednak lepsze jest wrogiem dobrego, także nie dziwię się, że nie stawiano tutaj na rewolucję. Chociaż troszkę nad tym ubolewam, bo gdyby oddano nam w ręce 100% mocy sprawczej, w grze wiele wątków mogłoby się potoczyć jeszcze inaczej niż zaplanowali to twórcy. Natomiast paradoksalnie ma to tutaj logiczne i rozsądne uzasadnienie. Nie wiem, czy to zbieg okoliczności, czy świetnie przemyślana strategia, ale bycie posłusznym przez androidy idealnie wpisuje się do gry na szynach oraz całej otoczki świata przedstawionego. Są one zaprogramowane do wykonywania instrukcji, a co za tym idzie, nie możemy zrobić nic dobrowolnie bez wydanego rozkazu przez właściciela. Za to czasem mamy wrażenie, że niektóre elementy w trakcie trwania tego doświadczenia były jakby wrzucone na siłę. Przykładowo, aby popchnąć fabułę naprzód grając Karą, musimy zająć się pielęgnowaniem całego domu, aby w końcu pojawiły się konkretne okna dialogowe otwierające nam furtkę do kontynuowania. Akurat podaję tutaj ten przykład, ale znajdzie się ich jeszcze trochę więcej. Niemniej jednak, jak już wspomniałem, jest to w jakiś sposób uzasadnione i przedstawione jako metafora upływającego czasu w świecie przedstawionym, więc też nie będę tutaj malkontentem. No i w tym momencie przechodzimy do sedna gry, czyli wyrwania się z okowów skryptu, który blokuje naszych bohaterów. Jest to fenomenalnie przedstawione, jak jakiś limit break, przełamanie ściany, która hamuje poczynania bohaterów. Aby złamać ten schemat, musi dojść do sytuacji, która wzburzy w bohaterach napływ emocji i chęć dobrowolnego działania, sprzeciwieniu się rozkazowi. Jakie są to sytuacje? Często niczym nie różniące się od tego, co spotyka ludzi w codziennym życiu. Przemoc domowa wobec najmłodszych czy to starszych, albo po prostu nierówne traktowanie społeczne. Równie często te sytuacje poruszają i dotykają wiele moralnych kwestii, które już wzbudzają lub dopiero będą wzbudzać kontrowersje, jak choćby seks z androidami czy segregację rasową ludzi i androidów. Ale medal ma zawsze dwie strony, bo poczynania ludzi spowodowane są frustracją na maszyny, bo te dla przykładu zabrały im pracę.
Nic nie dzieje się bez przyczyny, jest akcja i jest reakcja. Gra w bardzo umiejętny sposób przedstawia bunt androidów względem ludzkości za pomocą tragedii, które dzieją się na co dzień wśród populacji ludzkiej, ale także zwyczajnie nieuzasadnionej nienawiści ludzi wobec maszyn. Rebelia wzniecona jest właśnie przez traktowanie androidów jak niewolników, jak rzeczy. Ludzie je biją, znęcają się nad nimi, czy po prostu wyrzucają jak śmieci. Skoro zatem androidy zdają sobie z tego sprawę i mają dość, to czy stają się ludźmi, istotami o wolnej woli? Właśnie na takie dylematy moralne naprowadzają nas kolejne wybory, które musimy podejmować w trakcie rozgrywki, a na ich mnogość nie możemy narzekać. I muszę przyznać, że jako gracz, który zagrał w prawie wszystkie gry od Quantic Dream, jak i również produkcje innych deweloperów oparte na tym typie rozgrywki, stwierdzam, że gry od Cage'a nie mają sobie równych. W wielu przypadkach srogo się zastanowiłem, zanim podjąłem jakiś wybór, który wpłynie na rozgrywkę. Mimo że rozum podpowiada jedno i sugeruje lepsze rozwiązanie, to do akcji wkracza nasze sumienie i empatia względem bohaterów. Stajemy więc nad moralnym dylematem, nie tylko względem wykreowanych postaci, ale także względem nas samych. Bo jak już wspomniałem, często będziemy musieli wybrać między tym, co słuszne, a tym, co uważamy za odpowiednie, bo zżyliśmy się z bohaterami. Wkraczają tutaj słowa Cage'a, którymi promował Detroit, wprowadzenie emocji w rozgrywkę. No ale nic w świecie nie jest za darmo i wszystko ma swoją cenę, nawet podjęte przez nas wybory w grze. Po zakończonej sekwencji pojawia się drzewko z rozrysowanymi drogami i podjętymi przez nas decyzjami. Początkowo może wydawać się, że niektóre nie mają żadnego wpływu na to, co stanie się dalej. To bardzo złudne, bo jeśli nie mają efektu natychmiastowego, to nie oznacza, że nie pojawi się on w późniejszym etapie rozgrywki. No a same drzewka mogą nam dodatkowo zobrazować, jakie decyzje podjęli także inni gracze podczas tej samej rozegranej sekwencji. Pozwolę sobie jeszcze tutaj na opinię dotyczącą wykreowanych postaci i napisany dla nich scenariusz. Jest to fantastyczny kawał dobrze wykonanej pracy. Historia nas uzależnia i chcemy jej więcej. Chcemy dowiedzieć się, co stanie się dalej z bohaterami, jak potoczą się ich dalsze losy, które de facto trzymamy w ręku. Zupełnie jak gdybyśmy oglądali serial na platformie streamingowej, tylko z padem w ręku. No majstersztyk. Dla przykładu, mnie najbardziej podobała się przemiana Markusa. Wszystko w tej historii miało dla mnie sens, skąd biorą się jego emocje, odczucia i co nim kieruje. Na drugim miejscu stawiam Connora, ale to dlatego, że chyba dokonywałem niewłaściwych wyborów. Na samym końcu stawiam Karę, bo choć wątek potrafi ścisnąć za serce, to wydawał mi się najbardziej surrealistyczny. Wiadomo, gdyby ktoś spisywał każdy jeden dialog, na pewno doszukałby się pewnych nieścisłości. Ale ja osobiście byłem tak pochłonięty fabułą, że szukanie nieścisłości było ostatnią rzeczą, jaką robiłem w trakcie rozgrywki.
Co do kwestii oprawy graficznej nie mam absolutnie żadnych zarzutów. Czasem rzuci się w oczy jakiś sztuczny grymas twarzy albo jakiś niefortunny ruch kończyny, który śmiesznie wygląda. Ale patrząc na ogół, jak wygląda cała gra, a co za tym idzie świat przedstawiony, są to drobnostki, których nawet się nie zauważy. Wykreowanie futurystyczne Detroit robi ogromne wrażenie. Wygląda pięknie. Wszędzie pełno detali, żyjących ludzi, zapalających się świateł na ulicach, przejeżdżających autobusów, no generalnie tak powinno wyglądać żyjące miasto w grze. Wspomniane wcześniej wpadki motion capture to też kropla w morzu, bo modele postaci, ich mimika, emocje i reakcje malujące się na twarzy to kapitalna sprawa. Grafika robi ogromne wrażenie i w trakcie przechodzenia miałem odczucie, że oglądam film, a nie gram w grę. No właśnie, tu jest mały haczyk. Wygląda jak film. Wszystkiemu winne są oskryptowane sekwencje. Oznacza to, że gdy zasiądziemy do gry kolejny raz, w mieście nie zmieni się zupełnie nic. Za każdym razem będziemy odtwarzać tę samą pętlę, przechodzących ludzi przez światła czy przejeżdżający pojazd. Zupełnie jakbyśmy przewinęli kliszę filmu. Co raz zostało nakręcone, już takie zostanie. Na szczęście tyczy się to tylko wykreowanego otoczenia. Zawsze coś jest kosztem czegoś, bo dzięki temu grafika jest po prostu powalająca. Muzyka. Tutaj ciężko mi się wypowiedzieć, bo wielkim audiofilem nie jestem, ale cenię sobie, gdy w tle słyszę konkretny podkład budujący klimat. Każda z postaci posiada własny charakterystyczny motyw muzyczny. Jednak ciężko mi sobie przypomnieć, czy w Detroit muzyka zrobiła na mnie wrażenie, ale skoro mam z tym trudności, to znaczy, że szału nie było. Nie znaczy to, że jest źle, ale może po prostu coś przeoczyłem, czy się przesłyszałem, albo po prostu to nie moje brzmienia.
6 a.m. is screaming.
Natomiast wielkim plusem są dla mnie głosy postaci.
Interrogation seemed challenging.
Nie przepadam za polskim dubbingiem i staram się grać na oryginalnej ścieżce.
What did you think of the Deviant?
I tak też było tutaj. Nie zawiodłem się, a dopasowane głosy wydały mi się naturalne i nie męczyły w trakcie rozgrywki.
It simulated human emotion, fear in particular, in a very convincing way. It seemed completely overwhelmed by them and behaved irrationally.
I nawet nie chciałem przełączyć się na polski dubbing i sprawdzić, jak to wypadło, bo zwykle oznacza to desynchronizację wypowiedzi z ruchami ust, więc po co psuć sobie odczucia.
This Lieutenant Anderson has been officially assigned to the Deviants case. What do you make of him?
Jednak zdaję sobie sprawę, że to subiektywna sprawa i każdy zrobi, jak mu będzie wygodnie. Trochę się rozgadałem o Detroit, ale tak właśnie trzeba. Paradoksalnie, choć gra jest krótka, to ma w sobie tyle treści, że ciężko to upchać w zwięzłą recenzję.
Eyes were
A przecież tylko lekko liznąłem temat charakteru postaci, o których mógłby powstać cały fandom.
Then I chose to open my eyes, to take back and decide who
Drobne mankamenty występujące w grze to tylko kropelka w morzu tego, jak dobra jest ta gra, jak dobra jest ta opowieść.
I have come to tell you that you can be your own master.
Towarzyszy temu piękna grafika zarówno postaci, jak i całego miasta. Z czystym sumieniem wystawiam Detroit ocenę 9 na 10.
I've come to tell you that you don't have to obey them anymore.
To jedna z tych gier, których długo się nie zapomina i zostawia nas z poczuciem, że przecież mogliśmy coś zrobić inaczej, dokonać innego wyboru.
From this day forward, you can walk with your heads held high. You can take your destiny in your hands. Jericho is a place for those of us.
Jak zwykle dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!
Now, sure, you can stay here and continue to serve them, or you can come with us.